Cześć, słuchajcie, witamy was w dziesiątym odcinku em, z naszego Yohoho.
I który się wylosuje?
Em, no więc słuchajcie, o, Grzesiu tutaj losuje i zaraz, o, wynik losowania to widzicie, wiecie już jaki.
O, papuszka. Papuszka. Papuszka za dwadzieścia tysięcy, to nawet szybko uleczę, szybko uleczę. O, tam mi. Ja będę ognia używał. Ej, jakiś wielki tu się czai. O, tam jest ktoś. O, tu się. Tu się roił atak wielki. A! Jaka słaba. O, tam coś. Yes. O! Dziękuję za zostawienie. O! Uwaga na posa Karalipę. Jak będziecie grać, to uważajcie na mnie. Jestem taki silny.
No póki jeszcze nagrywamy odcinki z tego Yohoho, bo jak już skończymy, to już się spo.
Już się kończą tak odcinki. Te
Co ty, to jest dopiero dziesiąty, a wiadomo ile.
są modyfikacje, modyfikacje. Ważne modyfikacje. A ja mnie nikt jeszcze nie tyknął. Nikt mnie nikt nie jeszcze nie tyknął, ale... O! Faj, tam. Życzliwy jesteś, żeby się zabić. O, teraz coś lecę. O, wystraciłem. I czasem uciekajcie przed tą, z tym strumieniem.
O, już masz mało życia, Grzesiu, już cię dużo razy wszyscy pacnęli.
A, niepotrzebne.
Dobrze.